Play for fun.
Witam wszystkich F P S-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Na waszych ekranach Modern Warfare trzy. Jest to kontynuacja serii Osprey-em po oczach. W dzisiejszym materiale chciałbym wam opowiedzieć pewną historię, która przytrafiła mi się kilka miesięcy temu, kiedy podróżowałem mm, lubelską komunikacją miejską. Jednak zanim przejdę do tej historii, to chciałbym odpowiedzieć na pytanie zadane pod moim ostatnim materiałem, a mianowicie dotyczyło ono ilości osób przebywającej w grze Call of Duty Modern Warfare trzy. Powiem szczerze, że w tamtym momencie, kiedy to sprawdziłem, było to około dwa tysiące dziewięćset, jednak tutaj jeszcze muszę odpowiedzieć, a w zasadzie dodać krótką informację, że sprawdzałem to podczas włączonych pakietów D L C. Nie wiem, czy to ma wpływ na to, czy nie, jednak te pakiety w tamtym momencie były włączone. Tutaj jeszcze, jeżeli już przy tym jestem, odpowiem jeszcze raz na to pytanie dotyczące pakietów D L C. Czy jest problem z roz-, ze znalezieniem rozgrywki? Jak widzicie, takiego problemu nie ma, jednak muszę tutaj nadmienić, że bez problemu znajdziecie rozgrywkę, jeżeli chodzi o deathmatch drużynowy, a także sam deathmatch. I tutaj oczywiście przy włączonych pakietach D L C. Ja do tej pory w zasadzie nie miałem z tym problemów i nie mam. Tutaj można, tak jak mówię, raczej bez problemu tą rozgrywkę znaleźć. Muszę jeszcze Wam dodać jedną informację. Też kiedyś o tym wspominałem, że gracze, którzy znajdują się, których znajdziecie w lobby z pakietami D L C, są to gracze, którzy na swoim koncie w rozgrywce multiplayer Modern Warfare trzy mają od trzech i pół do ponad pięciu tysięcy rozegranych godzin. To także też musicie wziąć pod uwagę, że to są dobrzy gracze, rozgarnięci, także tutaj naprawdę ta rozgrywka, można powiedzieć, jest dosyć ciekawa. Teraz już przejdę do tego, co mnie spotkało kilka miesięcy temu, kiedy podróżowałem właśnie lubelską komunikacją miejską. Mianowicie wsiadając do jednego z trolejbusów na przystanku, właśnie z wewnątrz tego oto trolejbusu chciała wyjechać pani na wózku inwalidzkim, a w zasadzie chciał ją wyprowadzić opiekun. No i oczywiście był mały problem, który był spowodowany tym, iż kierowca troszeczkę daleko zaparkował od krawężnika. No i to uniemożliwiało bezpieczny wyjazd. Oczywiście poszedłem do kierowcy, poprosiłem o to, aby ponowił manewr, jednak Po przejechaniu kilku metrów do przodu sytuacja się nie zmieniła, więc wyszedłem środkowymi drzwiami, poszedłem do drzwi, które prowadziły do tutaj przedziału kierowcy, no i kulturalnie go prosiłem o pomoc. Niestety kierowca, powiem wam szczerze, wręcz uśmiechnął mi się bezpośrednio w twarz, wzruszył ramionami i taka oto była jego reakcja. Uwierzcie mi, moje zdziwienie było bardzo wielkie, więc postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce. Opuściłem platformę, sprawdziłem, czy bezpiecznie zaparła się na chodniku i krawężniku i sam wyprowadziłem osobę będącą na wózku inwalidzkim. Powróciłem do tutaj trolejbusa, no i wtedy się zaczęło. Kierowca wypadł z kabiny jak poparzony, zaczął krzyczeć, dlaczego tak naprawdę podjąłem tutaj próbę rozłożenia tej platformy bez jego wiedzy. Jakież było moje zdziwienie, słuchajcie. Wiele osób stanęło w mojej obronie, widziały osoby, jaka była tutaj reakcja kierowcy na prośbę pomocy. No i oczywiście ja mu powiedziałem, skoro nie chciał pan tak naprawdę pomóc w wyprowadzeniu osoby na zewnątrz, umożliwieniu rozłożenia prawidłowo platformy, to teraz proszę ją przynajmniej złożyć. Także życzyłem panu, by nigdy nie znalazł się w takiej sytuacji, w jakiej postawił osobę będącą na wózku inwalidzkim, a także jej opiekuna. Oczywiście drogą mailową poinformowałem tutaj zarząd transportu miejskiego o zaistniałej sytuacji z prośbą o zweryfikowanie nagrań wewnątrz trolejbusa. No i po jakimś czasie oczywiście otrzymałem informację, że zachowanie kierowcy było naganne, że został ukarany. Mam nadzieję, że wy także odpowiednio zareagujecie, jeżeli będzie potrzebna taka pomoc osobom niepełnosprawnym, bo jak widzicie, nie zawsze osoby, które są od tego, żeby pomagać, chcą. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was i życzę Wam spokojnego jeszcze końca tego weekendu. Do usłyszenia!